Witajcie. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak pozyskać więcej energii poprzez medytację, która nie jest aktywna. W tym sensie, że nie musicie aktywnie w niej brać udziału. I powiem Wam, w czym rzecz. Jakiś czas temu na grupie Rozwój Świadomości, do której link znajdziecie w opisie, jeżeli jeszcze, jeżeli jeszcze nie jesteście na tej grupie, a macie Facebooka, jedna z osób spytała, po co jest sen? Dlaczego aż osiem, średnio, średnio osiem godzin dziennie zakłada się, że potrzebujemy snu? Dlaczego aż tyle czasu musimy marnować, w cudzysłowie, marnować na sen? Dlaczego nie możemy tego czasu spędzić aktywnie na przykład na tworzenie, na pracę, na czytanie książek? Po co w ogóle aż takie marnotrawstwo czasu? Dlaczego Stwórca tak zaprojektował nasze życie, nasz czas, że musimy aż tyle godzin poświęcić na sen? I tak naprawdę odpowiedź na to znalazłem sam, nie pytając Stwórcy. Sen tak naprawdę nie chodzi o sen, chodzi o to, że nasz mózg wchodzi w stany, które teta czy delta, które pozwalają nam przyswajać więcej energii źródła. Sen jako taki nie byłby potrzebny, gdybyśmy potrafili wprawić mózg w stany umysłu, które nie blokują energii źródła. A kiedy energię źródła blokuje nasz mózg? Otóż wtedy, kiedy intensywnie myślimy, kiedy się martwimy, kiedy staramy się rozwiązać jakieś problemy, kiedy staramy się pozyskać jakieś rozwiązania, na przykład do biznesu. Kiedy intensywnie pracuje nasz mózg, w szczególności w stanach alfa, to nie jesteśmy w stanie przyswajać energii źródła, ponieważ blokujemy się na tą energię źródła. I jak rozmawialiśmy ze źródłem, z Stwórcą, to powiedział nam, że nie jest problemem to, że my, że źródło nie wysyła nam energii. Problemem jest to, że my tej energii nie przyswajamy. I tak, tak jest problem podstawowy. Czyli ta energia cały czas płynie dużym strumieniem, o wiele większym niż my przyswajamy. Natomiast poprzez to, że nasz umysł jest aktywny, często w jakichś zmartwieniach, problemach, to po prostu nie jesteśmy w stanie przyswoić tyle energii, ile do nas Stwórca wysyła. I dzisiaj Wam opowiem o pewnym zdarzeniu, które przytrafiło nam się dwa tygodnie temu. I przez dwa tygodnie już to testujemy.
Była taka noc, gdzie miałem problem z zaśnięciem. Miałem dużo, oczywiście też kolejne wizyty bytów, które też swoje robią, więc też zakłócają sen, więc nie byliśmy w stanie zasnąć. I w którymś momencie pomyślałem sobie, że na, na sen jest dobre zajęcie umysłu, tak żeby po prostu umysł skupił się nie na myśleniu, nie na problemach, nie na rozwiązywaniu tych problemów, ale na tym, by przestać myśleć. I przypomniałem sobie o śpiewu ptaków. Włączyłem śpiew ptaków na godzinę, na razie na godzinę, przez pierwsze trzy dni to była godzina i zacząłem słuchać. Zaczęliśmy razem słuchać z Anią, bo też nie, razem nie spaliśmy i zasnęliśmy w ciągu godziny. Ale po trzech dniach zauważyłem dziwną rzecz, że mam więcej energii. Oczywiście cały czas słucham, słuchamy co, co noc, od tego momentu to już minę, minęło dwa tygodnie. Słuchamy trzy kolejne dni i ja mówię do Ani, słuchaj, coś się wydarzyło. Jeszcze nie kojarzę tego z tym śpiewem ptaków, że słuchamy już od trzech dni, ale mówię, że mam więcej energii, czuję się lepiej. I dopiero po jakimś czasie skojarzyłem, że ma to związek z tym, że słuchamy od kilku dni śpiewu ptaków. Śpiewu ptaków z gajów. Zresztą link do, linki w ogóle do tych nagrań, z których my korzystamy, jeżeli chodzi o śpiew ptaków, nagrany po prostu naturalny śpiew ptaków z lasu, z gaju, z różnych miejsc, gdzie śpiewają ptaki, znajdziecie w komentarzu tego filmu. I okazało się, że nie tylko umysł pozwolił nam wyłączyć się poprzez ten śpiew ptaków, ale też doładować właśnie nasz, nasze dusze energią źródła, ponieważ po prostu przestawaliśmy myśleć, przestawaliśmy blokować energię źródła. I to jest też podstawowy problem, jaki ludzie mają. Blokują energię źródła poprzez różnego rodzaju problemy, o których myślą. Pamiętajcie, żeby znaleźć rozwiązanie problemów, musicie mieć energię, bo wraz z energią źródła przychodzą pomysły, rozwiązania. Także energię, którą pozyskujecie ze źródła, możecie zamienić na dobra materialne, na rzeczy fizyczne. Zwróćcie uwagę, że w krajach, gdzie ludzie tracą mniej energii, na przykład protestanckich, tam gdzie mają mniej przedmiotów <clears throat> religijnych, z których ludzie, poprzez które tracą energię, ci ludzie mają na ogół więcej dóbr materialnych. Dlaczego? Dlatego, że byty, które <clears throat> ludzie wprowadzają u nas w naszej przestrzeni, pozbawiają ludzi energii. A ponieważ człowiek nie ma energii, to też to przejawia się w tym, co posiada.
I w momencie, kiedy znajdziecie sposób, a ten dzisiejszy sposób jest jednym chyba z najlepszych, ponieważ nie jest to sposób aktywny, czyli nie musicie aktywnie w tym uczestniczyć. Wystarczy, że po prostu śpicie. Bo o to się pyta, później już pytałem źródła, czy podczas snu też przyswajamy energię źródła. I źródło powiedziało, że tak. Jest tylko jeden warunek, który jest dość ważny. Oczyszczone czakry, ponieważ wasze czakry, czyste czakry są jak gąbka, która jest wilgotna, zaczyna przyswajać po prostu wilgoć. I tak samo działa wasza dusza. W momencie, kiedy czakry wszystkie są oczyszczone, ta energia źródła, która ma dopłynąć do waszej duszy, dopłynie, ponieważ macie czakry aktywne. I to jest jeden z podstawowych warunków, żeby mieć tej energii więcej. Oczywiście czakry mogą być w różnym stopniu zablokowane. Kolejna rzecz. Na początek, przez pierwsze trzy dni słuchaliśmy właśnie po, po godzinie. Ale później się spytałem źródła, czy jeżeli słucham także w trakcie snu, czy to też działa, czy przyswajam energię. Źródło powiedziało, że tak. I zaczęliśmy słuchać całą noc, o, do rana, aż do, do, do momentu, kiedy dzwonił budzik. Wtedy dopiero wyłączałem nagranie śpiewu ptaków. Czyli przez siedem osiem godzin w trakcie snu na ogół od dwóch tygodni słuchamy nagrania śpiewu ptaków. I co się wydarzyło w tym momencie? Po pierwsze, mam o wiele więcej energii. Za dnia potrafię nawet do godziny późnych, wieczornych godzin czuć wdzięczność. To jest jeden z podstawowych takich symptomów, że wiecie, że macie energię. Że nic wam nie kradnie, ponieważ gdy macie blisko sto procent energii, jakiej potrzebuje wasza dusza do funkcjonowania, to pojawia się uczucie wdzięczności. To wam też proponuję, żebyście spróbowali do snu, aż do rana, przez całą noc słuchać nagrania śpiewu ptaków. Jak to zrobić? Zwyczajnie wystarczy na komórce włączyć z YouTube'a na przykład film, gdzie jest nagranie, choćby godzinne. Godzinne nagranie możecie otworzyć w taki sposób, że w pętli, więc ono będzie odtwarzane, aż je wyłączycie. Tylko jeden warunek jest taki, że nie możecie wyłączyć telefonu. Telefon musi być cały czas aktywny, w tym sensie, że jeżeli go wyłączycie, to automatycznie YouTube się rozłączy. Więc musicie ten telefon cały czas mieć aktywny, nie możecie go wyłączać przyciskiem usypiania. To jest bardzo ważny warunek. Wtedy, gdy włączycie pętlę na filmie, który trwa na przykład godzinę, bo są też filmy takie, gdzie trwają osiem dziesięć godzin, więc takie też możecie znaleźć, ale mówię, mi nie wszystkie filmy z nagraniem śpiewu ptaków podpasowały i jedne są lepsze, drugie mniej, jak gdyby takie uspokajające, więc też musicie znaleźć taki, który na was najlepiej działa. Kolejna rzecz. Jeżeli chcecie sprawdzić stan waszych czakr, ile tracicie energii, Ile kradną wam energii istoty, z kontraktów, z ciała subtelnego, to napiszcie do nas, korzystając z formularza, który znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki temu będziecie w stanie dowiedzieć się od nas, z diagnozy na przykład, jaki jest stan waszych czakr, jak bardzo są, za, są zablokowane. Jeszcze jedna ważna rzecz może się wydarzyć. Otóż byty nie lubią, gdy czujecie się dobrze. Ja po mniej więcej tygodniu zacząłem odczuwać ataki. Ataki takie, żeby, żebym zrezygnował ze słuchania śpiewu ptaków. Było tak, że w którymś momencie byt nie pozwolił mi zasnąć aż do rana. Pomimo że słuchałem <laughs> śpiewu ptaków, aż do siódmej rano, od, od północy, zresztą my wchodzimy dość późno spać, często nawet po pierwszej, drugiej w nocy, więc nie zawsze jesteśmy w stanie wyspać się do siódmej rano, ale chodzi o to, że i właśnie to jest takim dowodem na to, że nie chodzi o sam sen, ale chodzi o to, żeby przyswoić energię w trakcie tego odpoczynku. Dlatego ludzie generalnie, którzy nie są w stanie um, przyswoić dużo energii podczas ośmiogodzinnego snu, muszą spać dłużej, bo po prostu umysł jest tak e, nastawiony na takie fale, które mózgowe, e, które nie przyswajają energii źródła. I to jest bardzo ważne też. To, co możecie zauważyć, że jeżeli będziecie dłużej słuchać nagrań przez kilka tygodni, miesięcy, to może się wydarzyć tak, że będziecie łatwiej wchodzić w, po pierwsze, stan relaksu, będziecie w stanie wejść w medytację, ponieważ wasze fale mózgowe zaczną się zmieniać, zaczną być bardziej regularne i głębsze. To jest też bardzo, bardzo ważne, jeżeli chodzi o medytację. Wielu, a w szczególności dotyczy to wielu mężczyzn, którzy żyją w ciągłym stresie, którzy nie potrafią odpocząć, nie potrafią odciąć się od myślenia. I może się też właśnie wydarzyć to, o czym wspomniałem przed chwilą, że byty mogą, które są w przestrzeni waszej, albo na przykład z przedmiotów, albo z tatuaży, mogą spróbować irytować was. Tak, że będziecie, nie, nie będziecie w stanie zasnąć. I mogą po prostu odpuścić, jeżeli, jeżeli wy nie dacie za wygraną i będziecie dalej słuchać, pomimo że możecie nie spać całą noc, tak jak mi się zdarzyło kilka razy, gdzie nie, nie zasnąłem całą noc, a mimo to, że słuchałem nagrań przez osiem godzin, byłem w stanie funkcjonować nawet do drugiej w nocy, bez snu. Mimo to na tyle przyswoił, e, przyswoiłem energii poprzez śpiew ptaków, gdzie e, mózg po prostu odpoczywał podczas tego śpiewu ptaków, byłem w stanie normalnie funkcjonować, jakbym spał. Pomimo że się męczyłem, wierciłem w kółko, byt nie pozwalał mi za- zasnąć, bo był cały czas w naszej przestrzeni. Zresztą to jest nasz w sumie już odmiesięczny problem, gdzie byty non-stop są w naszej przestrzeni i po prostu nie odchodzą. Bo dla nich to jest, to co robimy jest dużym zagrożeniem, więc starają się po prostu w taki sposób nas zniechęcić, że nawet jak odeślemy jeden, który jest w tej chwili, to na jego miejsce zaraz w ciągu minuty przychodzi kolejny, więc po prostu często odpuszczamy. Szukamy innych sposobów, żeby doładować tą energię, którą tracimy poprzez kontakt z nimi. Bo oczywiście każda wizyta takich istot w naszej przestrzeni kończy się tym, że my tracimy po prostu energię. I później, nie mając energii, nie mamy często siły, motywacji do pracy. I ciągle, ciągle, przynajmniej ja szukam sposobów, jak doładować się energią źródła. I dzisiaj zdradzam Wam jeden z najskuteczniejszych sposobów, bo nie jest to sposób aktywny, czyli nie musicie nic aktywnie robić w tym momencie. Wystarczy, że włączycie sobie nagranie ze śpiewem ptaków. Zwróćcie uwagę, bo wiele, wiele osób zarzucało nam, że mówimy, mówimy, że tak wiele rzeczy tutaj skażonych, że trzeba było wszystko wyrzucić, że... Ale to nie jest tak. To, co pochodzi od źródła, jak na przykład śpiew ptaków, jak natura, jak drzewa, to wszystko nam służy. I ludzie, którzy obcują z naturą, obcują właśnie choćby nawet w formie nagrania ze śpiewem ptaków, to nam służy. I wiele jest technologii, będzie technologii odkrytych, która będzie pochodzić od źródła i będzie nam służyć, bo wszystko się zmieni. Na razie chciałbym, żebyście przetestowali ten sposób i nie zniechęcajcie się, jeżeli będziecie mieli problem z zaśnięciem, bo najprawdopodobniej coś będzie w waszej przestrzeni, co będzie celowo wam blokować sen, żebyście się zniechęcili, żebyście pomyśleli, a nie mogę zasnąć, bo ten śpiew ptaków mnie irytuje. A to nieprawda. Śpiew ptaków pozwoli wam o wiele więcej pozyskać energii źródła, ponieważ wasz umysł będzie wchodził w głębsze fale mózgowe, a i odcinał się od myślenia. A dzięki temu, jak się odcinacie od myślenia, więcej energii dochodzi do waszej duszy i na tym właściwie polega sen. Sen polega na tym, że my wchodzimy w takie fale mózgowe, które pozwalają nam przyswoić więcej energii źródła. Nie chodzi o sam sen, nie chodzi o to, że my jesteśmy nieświadomi, chodzi o to, żebyśmy byli w stanie poprzez sen przyswoić energię źródła. I na tym wszystko polega. A jeżeli macie problemy, to jeszcze raz powtórzę, napiszcie do nas na przykład w sprawie diagnozy i jeżeli coś was blokuje, czujecie, że tracicie energię, nie macie e, uczucia wdzięczności, co jest podstawą. Każdy z was powinien od przebudzenia właściwie aż do późnych godzin wieczornych czuć wdzięczność, bo to jest podstawa. Podstawa, mm, symptom, gdy macie sto procent energii. To wszystko, co chciałem wam powiedzieć w tym filmie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.